Cześć wszystkim! Dzisiaj kręcimy filmik z Diodą, moim kochanym kotkiem, który jest strasznie nadpobudliwy i o, długo nie wysiedzi. Wiedziałam. Za chwilę pewnie pójdzie atakować Romana, ale nieważne. A więc tak, dawno mi nie było, niestety, ale kiedy przychodzę ze szkoły, jest już ciemno i po prostu nie ma jak nakręcić żadnego filmiku. A co mam z tego, że ja wam pokażę kolor, kiedy on będzie zniekształcony w żółtym świetle? A po drugie nie mam czasu. Każda sobota, która mijała, mówiłam tak, nakręcę dzisiaj filmik, nakręcę filmik, ale oczywiście zawsze coś wypadało i nie miałam jak. Teraz mam chwilę spokoju, dlatego kręcę, może nie ulubieńców listopada, ale haul listopadowo-grudniowy i muszę się uwijać, mam mało czasu. Wczoraj pojechałam do Bielska i kupiłam sobie parę rzeczy. Między innymi paletkę z Bourjois Guide the Style w takich kolorkach. W takich kolorkach. I aplikator do tego był. Wiecie co, za paletkę dałam 5 zł, ale w domu okazało się, nie jest jeszcze po terminie, bo jest do 31 marca 2011, no ale właśnie ma krótką datę ważności. To nic, użyję. W każdym razie ten kolor jest rewelacyjny, naprawdę. Ostatnio w ogóle bardzo polubiłam kolory ziemi. Nie wiem, co jest grane. <laughs> Zawsze się malowałam tak jaskrawo, a teraz przechodzę na neutralne. A to nic, <laughs> się zmieni. Następna rzecz to był błyszczyk z Maybelline w kolorku 560 Ivory Star. I wiecie co? Myślę, że znane są te błyszczyki właśnie z tym siteczkiem takim śmiesznym. O. O tyle to jest fajne, że jeśli na przykład za dużo się nam go nałoży czy coś, to odkręcając z powrotem ten błyszczyk, on się nam schowa z powrotem, także jest super, nic się nie marnuje. Następna rzecz to Paese. Zobaczyłam kolekcję retro Paese i powiedziałam, że muszę mieć różowy róż do policzków z tej kolekcji i pojechałam sobie go kupić. Tak wygląda opakowanie, a tak wygląda róż. Powiem wam, że kolor jest nieziemski. Kocham taki delikatny różowy. Naprawdę jest śliczny. I w dodatku jego zapach. Pachnie różą. Ale tutaj nie wciskam kitu, normalnie pachnie różą. Trochę mnie to denerwuje, bo ten zapach jest bardzo intensywny. Na twarzy go nie czuć, ale trzymając pudełko przy buzi i malując się, ten zapach mnie akurat troszeczkę drażni. Ale jest naprawdę bardzo ładny, tylko po prostu w za dużej ilości już jest mniej przyjemny. Róż jest bardzo kremowy, konsystencja jest rewelacyjna. Zrobię wam swatcha, jeśli coś zobaczycie, to zobaczycie, a jeśli nie, no to trudno.
Pokręcę łapką. Może coś widzicie, może nic nie widzicie, ale jest naprawdę bardzo, bardzo delikatny róż, śliczny. No i kupując coś za 25 zł w Paese, miałam dostać cień gratis. No, że ten róż kosztował 22 zł. Mama dokupiła sobie naklejki na paznokcie za 3 zł i miałam 25 zł i mogłam wybrać sobie dodatkowy cień. Tylko niestety już była ograniczona liczba kolorów. Były chyba ciemnobrązowy, właśnie ten, który ja mam, i jeszcze taki żółtawo-musztardowy, nie, musztardowy nie był, właśnie taki dziwnie żółtawo-perłowy. I wybrałam sobie kolor numer 030 z serii Euphory Elixir. Tak, jeszcze data ważności jest ważna do września 2011, sorry, 2011, dlatego nic nie jest przeterminowane. I to jest ta seria Elixir. I powiem Wam, że opakowania bardzo przypominają cienie Sugar Pillu, czego nie idzie dostać w Polsce, jedynie na eBayu, ale na eBay kosztuje 12 dolarów jeden cień, dlatego powiedziałam, że sobie podaruję. Może kiedyś jak pojadę, dane mi będzie pojechać do Stanów, sobie kupię kilka cieni z tej kolekcji. Dalej. W Paese dostałam jeszcze, chciałam kupić podkład, znaczy jeszcze mam swoje podkłady, ale na wszelki wypadek już chciałam przetestować jakiś inny. I pani zrobiła mi testerki. Niestety wszystkie te kolory, które ja potrzebowałam, były już tak wypsikane, że w niektórych było naprawdę <laughs> tak śladowa ilość tego jest. No ale na wypróbowanie wystarcza. I poprosiłam też panią o próbkę podkładu męskiego, bo powiedziałam, że muszę zmusić jakiegoś kolegę do zastosowania go, bo byłam ciekawa, czy w ogóle jacyś mężczyźni w Polsce stosują coś takiego jak podkład dla mężczyzn. I przypuszczalnie nie. No i pytam pani, czy stosują? Oni nie, nikt jeszcze nie kupił. Także wcale się nie dziwię. Ale myślę, że mężczyźni w Polsce, znaczy w takich mniejszych miasteczkach, nabiorą w końcu przekonanie do tego, że wcale poprawianie swojej męskiej natury nie jest jakoś tragiczne. Także mam też męski. No i dobra, bo muszę się uwijać. Następna rzecz to jest Kobo. I powiem Wam, że zawsze marzyłam o żółtym cieniu do powiek i kupowałam wszystkie możliwe, jakie widziałam. Z Inglota mam dwa, mam z Vipery, z Virtuala mam, z wszystkiego chyba co szło, kupiłam żółty cień, ale nigdzie nie mogłam znaleźć tego swojego jedynego ukochanego, jedynie właśnie w Sugar Pillu. No i pojechałam wczoraj do tego Bielska i patrzę w naturze Kobo i patrzę na pigmenty, a tam taka żółć.
To jest coś, czego ja szukałam zawsze. Poczekajcie, zrobię wam swatcha. Na ile się będzie nadawał, na tyle się będzie nadawał. Ale naprawdę rewelacyjny kolor. Czegoś takiego zawsze szukałam, naprawdę. Mam nadzieję, że widzicie. No, kolor jest zabójczy, po prostu cudowny. Do mojej tęczy będzie pasował. Także to jest to. I z tego zakupu jestem mega zadowolona. Kosztował mnie chyba 19 zł. 19,99, o. Ale nie żałuję, że go kupiłam. Naprawdę jest super. I byłam jeszcze ostatnio w Katowicach, w Silesii i kupiłam sobie pędzelek z Inglota 6SS. To jest ten blending brush. Nie miałam jeszcze blending brush, dlatego postanowiłam sobie kupić z Inglota. I nie żałuję na razie. Naprawdę bardzo fajnie się spisuje. Nic się nie odkształca, tak jak niektórzy mówili. Naprawdę jest bardzo fajny. Polecam. No i kupując coś w Inglocie mogłam sobie dobrać cień z kolekcji Vertigo za 5 zł. Dlatego wzięłam sobie w odcieniu 54 i to jest taki brąz. Tak. I jestem zadowolona z tego wszystkiego. No i przedostatnia rzecz to jest emulsja rozświetlająca, nawilżająca na dzień z Olay. I wiecie co, myślałam, że będzie lepsza. Znaczy jakoś super mega zadowolona z niej może nie jestem, ale nie mam też na co narzekać. Konsystencja bardzo fajna. Co z tego, że rozświetla, jak ja i tak ją zaraz matującym podkładem przejadę i pudrem i także prawie tego rozświetlenia nie widać, ale jeśli chodzi o nawilżanie, fajnie. No i ostatnia rzecz. To są perfumy FM Group. Jest to zapach 81 i to jest podróbka DKNY Be Delicious. Powiem wam, że nie miałam nigdy oryginału, ale testowałam go kilka razy w drogerii. Zapach nie jest identyczny, bo jednak w oryginalnym DKNY przeważa jabłko, które tak wyraźnie czuć. Jednak ten jest słodki, ale to jest perfum, który chyba najbardziej ze wszystkich moich perfumów polecam. Kosztował 42 zł, bo ma większe zaperfumowanie po prostu. W tej buteleczce jest 30% tego, to jest sam koncentrat, sam perfum. I wiecie co wam powiem? Pachnie tak intensywnie, calusieńki dzień, po prostu raz się psiknę i cały dzień pachnę. Na tyle pachnę, że ostatnio wychodząc dioda.
Sorry. Wychodząc z szatni, po drugiej stronie korytarza pod pokojem nauczycielskim stała pani sprzątaczka i mówi, ale ty pięknie pachniesz. Po prostu ja tak byłam tak zdziwiona, że na drugim końcu korytarza czuć, że ja pachnę, bo wychodziłam sama na korytarzu, wychodziłam z szatni i po prostu nigdy w życiu, znaczy czasami ludzie mówili, że tam ładnie pachnę czy coś, a teraz no co chwilę słyszę, że ale ładnie pachniesz, ale ładnie pachniesz. Także gorąco polecam perfumy FM Group. To chyba było na tyle, mam nadzieję, że się zmieściłam w czasie. Pozdrawiam Was cieplutko i trzymajcie się, pa pa!